Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i sobotni relaks zdrapkowy. Na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy sobie 4 zdrapeczki po 10 zł. Mamy Króla Casha, mamy do tego Czarny Diament, Money Makera i I Love Big Cash. Dwie takie świecące, dwie mniej świecące.
<laughs> Tak.
Zobaczymy, co nam tutaj przyniosą dzisiejszy weekend.
No, ten król też fajna zdrapeczka, fajna. Zobaczymy, czy na premierce fajnie wyszło. Zobaczymy, czy ona będzie tak, czy coś tutaj coś tam rzuci.
Czy będzie powtarzać. Ale zacznę sobie może od 500 tysięcy Money Makera. Zdrapeczkę mam z numerem 8. Już przybliżamy. I szukać będziemy worka złota lub oczywiście pasujących liczb. A co nam tutaj lotto schowało? Mamy tak 51, 31, 28, 34 i 38. I takich liczb szukać będziemy. I zaczynamy od 36, 17, 21, 32, 24, 11, 57, 39, 18, 13. Połowa zdrapki za nami, nic na razie nie widać. 44, 55, 26, 45 i 48. No, no, niedobrze, niedobrze. Ostatni rządek 25, 49, 52, 47 i ostatnia szansa 35. No niestety ta zdrapeczka okazała się pusta.
Czemu te oboki tam? Oboki nie miały być, nie?
No nie, <laughs> ale cóż.
No właśnie. Dobrze, a ja mam czarny diament, kochani, z numerkiem 25. I szukamy oczywiście diamenta, który nam mnoży.
Mnoży.
I tu jest gwiazda?
Tak, gwiazda, która wygrywa.
Gwiazda chyba, nie? No, która wygrywa. Przepisaną kwotę, dobra. To zaczynamy szukać sobie tych liczb. 24, 33, 32, 7 i 29. Zobaczę ten drugi, czy będzie się lepiej robiło, czy gorzej. Takich liczb szukamy. Oj, o, to niżej, dobra, już jestem niżej.
No i niżej, niżej.
A mamy 34, hu, hu.
Czyli oboczkiem rozpoczęte.
Oj, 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 11, 3, 28, no tu ja nie chcę, żeby jakieś pustaki były, no nie?
No, oboczki z dwóch stron ci jesteś.
31, no oczywiście.
No, dobrze, dobrze.
Jeszcze jadę dobrze. 14, 5, 16, 38, 26, do tego szósteczka, oboczek, tak. 1, 29, jest wygrana.
No i fajnie.
Jest, kochani, mam coś.
Pusto nie będzie.
12, dobrze, tu się nic nie odkryło.
No, ostrożnie musisz to dziabać.
No, staram się, zobacz, 19.
Jeszcze ci został ostatni rządek.
I ostatni rządek, co my tu mamy? Dyszkę będzie fajnie, 8, 25.
No też oboczek. No tych oboczków mnóstwo, ale jak widać, no one nie warunkują tego, że zdrapka nie może być wygrana.
Ja naprawdę. 30, <laughs> 35. I ostatnie 36 i 37. A ja miałam wygraną pod 29, o tu.
Pod 29.
I mamy dyszkę.
No to przewidziałaś.
Tak jest, super. I tu mamy oczywiście BB. No to fajnie. Kurczę, czarny diamencik dał wygraną.
Coś jest. Coś jest. Wobec tego na stół trafia moja ostatnia zdrapeczka I Love Big Cash.
<laughs>
Zdrapeczka jest z numerem 15. Tu sobie poszukać bym chciał albo casha, albo takiego stosu monet.
No. Samych grosików. <laughs>
Tak. Zobaczymy. I mamy tak 37, 43, 17, 26 i 57. No i tego spróbujemy poszukać.
Trzymajcie.
I pierwsze mamy 14, mamy 39, 29, 48, 28. Pierwszy rządek nic nie dał. 53, 59, 19, 23 i 49.
No dajcie coś Mariowi.
No dwa rządki, na razie nic. 24, 22, 33, 31 oraz 52. No niestety na razie nic nie ma.
Jejku.
46, ostatnie szanse. 37 mamy.
Jest!
Fajnie, fajnie. 55, 15 oraz 44.
Hurra! <laughs> Jesteś uratowany.
A po 37... Wow!
O kurcz!
<laughs>
Brawo!
Ładnie. A dziękuję, dziękuję.
Gratulacje! Ale przybiłeś teraz, ja nie mogę. <laughs> Pięknie, Mariusz. Jaki to był numer? 15?
Tak.
Teraz król cash. Zobaczymy, czy coś tutaj się wydrapie. Z numerkiem jest 8. O, tu też miałeś 8 ten.
Tak.
Money Maker. No dobra. To ja tutaj szukam tak, wiecie, korona i plik. A plik mnoży. Dobrze, mama mia się, ale Mariusz, <laughs> ale fajna wygrana. Jejku, kochani, mega się cieszę. I tutaj tak szukamy 39, 28, 46, 41 i 37.
A też 37. A?
<laughs> A ja mam tak.
Może, może. No.
Co?
Już, już, nie drap dalej.
Wygrana!
Tak.
39! Ja nie mogę, co za odcinek.
No, 3 zdrapki będą wygrane.
Wow! 38 i ja... Piękne dzisiaj zdrapeczki. Kupione było z maszyny 17.
Maszyny.
I jak ja się cieszę. 13, 27, 16. To już nie da. Aha, tak, bo tutaj już.
No, bo już tam naruszasz za bardzo.
<laughs> Ale ładnie. 36, to bliziutko. 26. Ona taka szczęśliwa ta zdrapka dla nas.
No, no król też tak.
25, 45, zobacz jak bliziutko. 50, ojej, na to drapie. 50, czekajcie, 3, może teraz ten, już nie wiem czym. 31, 34, 59, no nie mam 50. 35 i ostatni rząd, znowu 50, 57, 23, 24, 44 i 33. No to co? Patrzymy, co mamy pod numerkiem 39. A no pierwszy od razu.
Pierwszy z góry, no.
I mamy co? Dyszkę. Fajny odcinek. Teraz gdzie tutaj te wygrane?
One gdzieś jakoś tak są pomiędzy.
One pomiędzy.
Nie, tak są pionowo.
A, no ale tak chciałam po kolei, wiesz.
O, tu.
G, powinno być drugie G. No i jest, kochani.
No jest.
Jejku, ale mamy dzisiaj mega odcinek. Moje dwie wygrały. <laughs>
No ilościowo wygrała Meri.
<laughs>
Ja dorzuciłem do tego I Love Big Cash, miałem jednego pustaczka. No ale wartościowo Big Cash ładnie się tutaj przedstawił.
Ale super. Kochani, wkład był 40 zł, a mamy 70 wygrane. 50, dyszka i oczywiście dyszka.
I dyszka.
Czyli mamy fajnie na plusie.
Dokładnie.
No super. Mamy 30 zł na plus. Jesteśmy mega zadowoleni, szczęśliwi. No w końcu jakiś fajny odcinek wleci, kochani. <laughs> Także zapraszamy.
Po długich bojach.
Oczywiście oglądajcie nas i dziękujemy, że jesteście cały czas z nami. Dziękujemy za komentarze, za łapeczki.
Jednocześnie zapraszamy na kolejne odcinki, które już niebawem.
No i nowych widzów, którzy zostawiają nam subiki. Bardzo, bardzo dziękujemy i wielkie serce dla nowych naszych widzów i dla starszych również.
Dla starych również. Dla tych, co cały czas z nami są.
Także do zobaczenia i do usłyszonka w kolejnym odcineczku.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, pa!
Pa!